Cześć, mam na imię Basia i witam Was w kolejnym odcinku serii Poznaj swój kierunek. Dzisiaj przyjrzymy się studiowaniu filozofii. W tym celu porozmawiamy z przedstawicielami kadry dydaktycznej oraz z obecnymi studentami, tak aby jak najdokładniej przedstawić Wam realia studiowania tego kierunku. Zapraszam! Filozofia to jeden z najstarszych kierunków nauczanych na ziemiach polskich. Już w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku zaczęto wykładać filozofię na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Trochę później, bo w tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku zagościła na Uniwersytecie Wileńskim, a co ciekawe, sam Wydział Filozoficzny powstał rok przed założeniem Uniwersytetu Poznańskiego, czyli w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Ale co zrobić, żeby obecnie dostać się na studia filozoficzne? To oczywiście zależy od uczelni. Przykładowo, na Uniwersytecie Jagiellońskim potrzebne są dwa rozszerzenia z bardzo szerokiej puli przedmiotów do wyboru, w tym z historii, z języka polskiego, z języka obcego nowożytnego, biologii czy nawet informatyki. Na Uniwersytecie Warszawskim potrzebne są matury z matematyki, polskiego oraz z języka obcego nowożytnego oraz jedno rozszerzenie także z bardzo szerokiej gamy przedmiotów do wyboru. A na Uniwersytecie Adama Mickiewicza brane są pod uwagę matury z polskiego, języka obcego nowożytnego oraz także rozszerzenie z bardzo szerokiej gamy przedmiotów do wyboru, aczkolwiek oczywiście przedmioty są inaczej punktowane w zależności od tego, czy są to wyniki z podstaw czy z rozszerzeń. A co jak się już dostaniecie na studia filozoficzne? O tym najlepiej powiedzą sami studenci filozofii. Posłuchajmy. Co Cię najbardziej zaskoczyło po rozpoczęciu tych studiów?
E, to wydaje mi się, że to, że należy postawić e, na studiach na samodzielność, właśnie przygotowanie się w domu, przeczytanie tekstu, jakby opracowanie go, żeby później być gotowym na dys- dyskusję na zajęciach. Oraz oczywiście to, że e, już nie mamy czterdziestopięciominutowych lekcji, tylko półtora godzinne wykłady, ćwiczenia, konwersatoria. E, No jest to istotna zmiana, ale wydaje mi się, że bardzo szybko da się do, nie, do tego przyzwyczaić.
A jakie przedmioty sprawiały Ci najwięcej trudności? Albo co uważasz, że dla większości studentów jest najtrudniejsze na tych studiach?
Myślę, że najtrudniejsze są przedmioty związane z historią filozofii, bo to są bardzo obszerne zagadnienia i one są po prostu trudne do, do zrozumienia, trudne do nauczenia się, no bo to jest tak, jak się uczyło historii w liceum. No, trzeba po prostu usiąść i się nauczyć, a wydaje mi się, że, <laughs> że niewiele osób Chcę to robić, po prostu, bo to jest męczące. Takie siedzenie i uczenie się pewne, pewnych rzeczy jest, jest trudne, szczególnie jeśli mamy na przykład historię filozofii niemieckiej, no to takiego jednego tam Kanta to się można nauczyć faktycznie, ale teraz jak go trzeba gdzieś tam porównać z kimś innym, trzeba gdzieś to tak krytycznie analizować, no to robi się już trochę trudniej. No a to są takie przedmioty trochę w pigułce, trzeba tę historię tam poznać, a z drugiej strony trzeba tym tak swobodnie operować, no i teraz nagle opowiedzieć o tym. Wydaje mi się, że to jest najtrudniejsze. I no mi osobiście bardzo, bardzo trudno to przychodziło, ale z drugiej strony jak już tak to wszystko zaliczyłam, to byłam z siebie bardzo dumna, że jednak byłam w stanie usiąść, przeczytać, przeanalizować, powypisywać to sobie i, no i mam teraz takie poczucie, że jednak to ze mną zostało jako właśnie takie tło i, i znowu jestem w stanie łączyć te kropki trochę, trochę lepiej.
I dużo jest tej pracy w domu rzeczywiście, czy to jest takie trochę pół na pół, jeśli chodzi o godziny, które spędzacie na uczelni?
To jest takie pół na pół, bym powiedziała, bo jednak też mamy ćwiczenia nie tylko, które bazują na tekstach, ale także po prostu na wiedzy, która jest jakby nam przekazywana właśnie podczas zajęć.
Co najwięcej satysfakcji Ci sprawiało na tych studiach albo sprawia?
Najwięcej satysfakcji dawały mi dyskusje, zdecydowanie, bo to jest taka bardzo bezpieczna przestrzeń do dyskusji i to bardzo cieszy, bo wydaje mi się, że dzisiaj takich miejsc jest bardzo mało, bo kto z nas może porozmawiać o jakiejś metafizyce na przykład gdzieś tam w domowym zaciszu? No myślę, że bardzo niewiele osób, szczerze <laughs> powiedziawszy. I dobrze jest mieć właśnie takie miejsce jak, jak ten nasz wydział, gdzie z jednej strony mamy osoby, które są zainteresowane bardzo podobnymi zagadnieniami, chcą się rozwijać, chcą tę wiedzę zdobywać, no a z drugiej strony mamy autorytety. Mamy osoby, które po prostu wiedzą bardzo dużo na ten temat i są w stanie odpowiedzieć na pewne pytania, są w stanie pomóc nam generować nowe pytania. Ja nie mówię o takich nowych pytaniach w sensie historii filozofii oczywiście, czy w ogóle takich bardzo gdzieś tam trudnych, złożonych spraw, ale nowe pytania w kontekście nas jako jednostek, bo bardzo łatwo nam przychodzą dzisiaj takie oceny pewnych zjawisk, pewnych wydarzeń i warto mieć właśnie taką przestrzeń do rozmowy o tym, do wymiany tych spostrzeżeń, do wymiany tych opinii, no i też ukontekstowienia tego, co mówimy nieco, bo nagle się okazuje, że, że coś, co nam się wydawało przecież takie oczywiste, wcale oczywiste nie jest i tam jest bardzo dużo jeszcze rzeczy do, do omówienia w tej kwestii. I ja bardzo sobie cenię właśnie te studia za to, że nigdy moja opinia nie była zanegowana, że nigdy nie czułam się, jakbym powiedziała coś coś niemądrego, coś nieznaczącego. Zawsze wszystko to, co mówimy tutaj, jest w jakiś sposób ważne i, no i uznawane przez, przez te osoby, z którymi rozmawiamy.
Czy uważasz, że warto angażować się w koła naukowe i uczęszczać na różnego rodzaju konferencje?
Jak najbardziej. Możemy poznać nowych ludzi, możemy właśnie rozwijać swoją wiedzę, możemy jeździć na konferencje, czasami możemy nawet współpracować z wykładowcami. Także uważam, że jak najbardziej jest to bardzo rozwijająca forma spędzania czasu jakby poza zajęciami.
Jakbyś miała jakąś radę dla e, studentów pierwszego roku filozofii, to co to by było?
Hmm, taką radę. Gdybym miała dać radę nowym studentom filozofii, to bym powiedziała, że nie można się bać tego wszystkiego. I wiem, że to jest trochę banał, no bo zawsze każde studia są trochę straszne na początku, bo to jest jakaś nowa przestrzeń, ale nie bać się popełniać jakichś błędów, na przykład w tym swoim rozumowaniu, nie bać się mówić przede wszystkim, bo najgorsze jest to, jak się ma jakąś myśl w głowie, ale człowiek sobie myśli, dobra, nie powiem, bo to może jest głupie. To nie jest głupie. To są takie właśnie studia, które dają <laughs> bardzo dużą przestrzeń do, do rozmowy, do dyskusji, no i do takiego powolnego dochodzenia do pewnych wniosków. Ale żeby takie wnioski gdzieś tam zdobyć, no to trzeba zacząć mówić i trzeba rozmawiać. I wydaje mi się właśnie, że ten, ten dyskurs, no on jednak wszystko tworzy, a tylko my jesteśmy w stanie go budować. Więc gdybym mogła taką radę jedną ostateczną dać, no to nie bać się rozmawiać o różnych rzeczach, o rzeczach błahych, o rzeczach ważnych, trudnych, nawet jeśli czasami um, nie do końca wiemy, no to jeśli my tego nie wyartykułujemy, to może się nigdy nie dowiemy niczego na ten temat, bo może akurat będzie ktoś stał obok, powie, słuchaj, przeczytaj to, doczytaj to, słyszałem świetny podcast na ten temat, taki filozof pisał o tych sprawach, a o tym mówili gdzieś tam w mediach. Musimy ze sobą rozmawiać, bo jeśli tego nie będziemy robić, no to niestety, ale dokąd ma ten świat zmierzać?
Jakie Twoim zdaniem dla Ciebie były najciekawsze zajęcia fakultetowe?
Oj, to chyba takie, które łączą właśnie filozofię z praktyką. Na przykład bardzo podobała mi się bioetyka azjatycka, gdzie właśnie mieliśmy wykładane to, co dla ludzi z Azji jest naprawdę ważne i jak oni to łączą z filozofią.
A co najbardziej Cię zaskoczyło po rozpoczęciu tych studiów?
Najbardziej zaskoczyło mnie właśnie to, że nie dostajemy tutaj odpowiedzi na pytania, tylko że to jest jednak przestrzeń, tak jak wspominałam, generowania nowych pytań.
Ja byłam przekonana, że tutaj znajdę odpowiedzi na właśnie pewne moje mm, takie zagwozdki <laughs> i że to będzie taka przestrzeń właśnie zdobywania wiedzy tak szerokiej i, i niezbadanej. No okazuje się, że właśnie no nie do końca, że to wszystko, to wszystko, filozofia w ogóle jest bardzo mocno zakotwiczona w prawdziwym świecie. To nie jest tak, że ktoś, kto pisał nawet rozprawę o naturze ludzkiej setki lat temu, to ta osoba siedziała nagle na jakiejś chmurze i opisywała to, co widzi. Nie, to też były osoby, które chodziły po świecie, obserwowały to wszystko i tak jak oni byli takimi obserwatorami, tak my nimi jesteśmy dzisiaj. No i musimy tę naszą rzeczywistość kwestionować. Mamy taki przywilej, że możemy to robić w oparciu już o naprawdę wybitnych filozofów z przeszłości.
Dla studentów filozofii bardzo ważną rolę odgrywają koła naukowe, bo to właśnie tam w bardziej kameralnej i swobodnej atmosferze można zagłębić się w tematy, które najbardziej nas pasjonują. Co roku odbywa się ogólnopolski zjazd kół filozoficznych, gdzie właśnie studenci z różnych jednostek naukowych wymieniają się swoimi doświadczeniami, biorą udział w panelach i prezentują swoje referaty. Ale studenci filozofii nie biorą udziału tylko w stricte filozoficznych wydarzeniach, bo także w bardziej interdyscyplinarnych. Przykładem jest zjazd młodych teoretyków i filozofów prawa organizowany w Uniwersytecie Warszawskim. Tam właśnie filozofia spotyka się z prawem i z teorią społeczną. Czy Międzynarodowa Konferencja Aporie Wolności organizowana przez Uniwersytet Marii Skłodowskiej-Curie w Lublinie, gdzie właśnie głównym tematem jest zagadnienie wolności. Są to bardzo ważne wydarzenia, ponieważ większość absolwentów filozofii rozwija się karierowo właśnie na styku filozofii i innych dziedzin. A teraz kilka słów o tym, jak wyglądają same studia ze strony dydaktycznej. O tym opowie nam wykładowca Uniwersytetu Adama Mickiewicza Mariusz Sienkiewicz. Zapraszam. Jak ważne są Pana zdaniem pierwszosemestralne przedmioty, takie jak logika czy wprowadzenie do historii filozofii w dalszym przebiegu studiów?
Jesteśmy w Poznaniu, to będę na to pytanie odpowiadał, podkreślając mocno walory praktyczne. Jeżeli podeszlibyśmy do studiowania jako do takiego procesu budowania, budowania wiedzy, kompetencji, umiejętności, to te dwa bloki przedmiotów, które Pani tutaj wymieniła, mają absolutnie fundamentalny charakter, bo one są naprawdę fundamentem tej wiedzy, która, która potem jest przez nas kształtowana w trakcie całego dalszego toku studiów. I ja bym powiedział w ten sposób, że logika daje narzędzia najbardziej chyba uniwersalne i takie chyba najbardziej, jakby to powiedzieć, zobiektywizowane, jakie tylko w ogóle można w procesach kształcenia spotkać. Natomiast historia daje ten materiał, z którego my budujemy, czyli logika mówi, jak budować, natomiast historia daje nam, daje nam ten cały zasób materialny, z które, na którym potem my tę, tę naszą umiejętność testujemy, no i też z którego tworzymy te dalsze elementy wiedzy, które, które składają się na studia filozoficzne.
A właśnie któryś z tych przedmiotów, czy może inne według Pana sprawiają studentom największą trudność w ogóle w przebiegu studiów filozoficznych?
Ja myślę, że to jest bardzo indywidualna kwestia.
Studia filozoficzne są bardzo specyficzne. Znaczy chyba trudno znaleźć studia, które byłyby podobnie multidyscyplinarne jak, jak ten kierunek. Tutaj mamy przedmioty, które mają zarówno takie bardziej ścisłe e, inklinacje, jak i te, które są na wskroś humanistyczne. I wydaje mi się, że to w dużej mierze też zależy od naszych własnych zainteresowań i predyspozycji. Ja na przykład przyznam szczerze, że wolałem, znaczy nie byłem wielkim fanem tych przedmiotów, które były takie bardzo mocno humanistyczne, tam naprawdę musiałem się uczyć. Zdecydowanie bardziej komfortowo czułem się w przedmiotach, które miały taki bardziej techniczny charakter. Plusem tych naszych studiów jest to, że one faktycznie grupują i takie, i takie przedmioty, ale my te przedmioty w dużej mierze też możemy wybierać. Także dlatego, że trzydzieści procent programu studiów, tak to przecież wygląda, to są, to są przedmioty, które my możemy wybierać, łącznie z językami obcymi, z puli na przykład przedmiotów fakultatywnych, bardzo mocno indywidualizując ten nasz program studiowania.
A jak wygląda ogólnie sposób nauczania filozofii? Czym według Pana się różni może od właśnie innych studiów humanistycznych? Zwrócił Pan uwagę na tę interdyscyplinarność.
Mhm. Ja myślę, że co do takich kwestii technicznych, studiowanie filozofii przypomina studiowanie innych kierunków studiów, jest tylko może bardziej nastawione na dyskusję. Już nawet w trakcie samego przedmiotu, samego programu studiów, samego toku tych studiów, my bardzo mocno staramy się ten element dyskusyjny w interakcjach ze studentami podkreślać, no bo też trochę od tego jesteśmy. Natomiast jeżeli chodzi o samą budowę tych programów i to, w jaki sposób później jesteśmy uczeni i jak uczymy, to jest taki klasyczny model, to znaczy mamy wykłady, w trakcie których oferujemy tę wiedzę, pokazujemy wiedzę, przekazujemy jakieś takie podstawowe elementy właśnie budulcowe, z których potem ten cały gmach jest konstruowany. Najczęściej jednak rzeczywiście są to już wykłady mające ten element konwersatoryjny. Natomiast no, do każdego z takich wykładów dołożone są zajęcia nastawione mocno na praktykę, czyli laboratoria, ćwiczenia i konwersatoria, gdzie ta wiedza jest analizowana, gdzie ta wiedza jest e, oceniana, gdzie ta wiedza jest konfrontowana z innymi poglądami, więc wydaje mi się, że jakby pod względem samego, samego sposobu studiowania tutaj wszystko wygląda bardzo podobnie jak na innych kierunkach studiach, studiów. Różnica jest rzeczywiście ewidentnie w tym, w tym interdyscyplinarnym charakterze i też mi się wydaje właśnie w tym, że bardzo mocno stawiamy na ten element interakcyjny. Też stawiamy na jedną rzecz, ja też już byłem tak kształcony, to znaczy my mocno akcentujemy to, że gdy wygłaszamy jakąś tam opinię, zawsze staramy się powiedzieć, dlaczego tak sądzimy. I to trochę robimy, trochę ma takie, takie dydaktyczne znaczenie, to znaczy chodzi o to, żeby to trochę chyba w nas zaszczepić i tak się faktycznie dzieje. Filozof nie lubi wygłaszać dogmatycznych poglądów, w zasadzie chyba tego nie robi, zawsze próbuje znaleźć jakieś uzasadnienie dla, dla głoszonych dla, przez siebie opinii.
Czy nie da się przejść tych studiów bez udziału w takich dyskusjach, tak cicho?
No ja nie widziałem czegoś takiego, co więcej, wydaje mi się, że nasi studenci, e, oni chcą tej dyskusji. To są osoby, które faktycznie szukają pewnej otwartości, szukają dla siebie takiej przestrzeni, w której też mogą te własne poglądy zaprezentować, skonfrontować.
No i no, też tak musimy odpowiedzieć na to, na to zapotrzebowanie. Druga sprawa, wydaje mi się, to jest też coś, co charakteryzuje nauczycieli na tym kierunku. Oni też muszą, muszą w tę dyskusję wchodzić w sposób naturalny.
Zwrócić największą uwagę, żeby w pełni wykorzystać czas studiów.
Czasami się wydaje, że studia to jest taki bardzo długi okres w życiu, a tak nie jest. To są tylko trzy lata. Więc trzeba pamiętać o tym, że początek jest zawsze takim trochę momentem rozruchu. Trzeba się w tym nowym środowisku odnaleźć. Natomiast na ostatnim roku to już się pisze pracę dyplomową, to zdaje się egzaminy, chociażby językowe. Jeżeli program studiów obejmuje praktyki, no tak u nas było chociażby na specjalności komunikacja społeczna, czy na studiach filozoficzno-polonistycznych, które też współprowadzimy z jednym z wydziałów, te praktyki też są, no to tego czasu aż tak dużo nie ma. Więc ja bym się bardzo szybko od samego początku mocno profilował. To znaczy naprawdę zwracałbym uwagę na to, jakie są moje zainteresowania jako student. Szybko bym dobierał też te przedmioty w kontekście właśnie moich indywidualnych fascynacji. Zwłaszcza, że tak jak, tak jak już wcześniej mówiliśmy, część tego programu studiów, i to naprawdę duża, to jest część programu studiów, który my możemy w dużej, w dużej mierze modelować. Mamy specjalistów z naprawdę bardzo wielu dziedzin, to jest dla chyba każdego kierunku filozofii mocno, mocno charakterystyczne, więc te przedmioty potrafią, jakby mogą zaspokoić nasz głód wiedzy w wybranym obszarze. Do tego dochodzą jeszcze elementy takie jak możliwość skorzystania chociażby z wymian typu MOST czy Erasmus, gdzie też te studia można częściowo przenieść w inną przestrzeń. Do nas przecież przyjeżdża mnóstwo studentów też po to, żeby na przykład konfrontować się z niektórymi wykładowcami, których już znają i o których dorobku coś wiedzą. Ja bym na to zwracał uwagę. Druga rzecz, na którą zwróciłbym uwagę, to jest aspekt społeczny. No, dzisiaj powiedzmy to życie społeczne jest trochę mniej eksponowane, ale proszę pamiętać o tym, że kiedy do nas przychodzą studenci filozofii, to oni wybierają kierunek, na którym studiują osoby, które też w pewien sposób partycypują w tych ich zainteresowaniach, a więc tu się pojawia pewna wspólnota zainteresowań już na samym początku, a to najlepiej buduje takie więzi społeczne i na to też warto zwrócić uwagę, dlatego takie organizacje jak koła czy samorządy mają potężne znaczenie i one naprawdę bardzo dobrze profilują i kształtują pod każdym względem każdego studenta. No, na naszym kierunku absolutnie również też tak to wygląda.
Ale widzi Pan trochę różnicę między studentami, którzy właśnie się angażują w takie rzeczy, a takimi, którzy w ogóle nie?
Znaczy ja szczerze mówiąc głównie miałem kontakt z osobami bardzo mocno zaangażowanymi i mam też wrażenie, że z uwagi na specyfikę wydziału u nas, u nas te osoby zawsze mają jakieś konkretne zainteresowania, zawsze w jakimś kierunku ta ich aktywność idzie, przynajmniej takie są moje doświadczenia.
Okej.
No, nie potrafię tego oczywiście odnieść do, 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 do innych jednostek, ale myślę, że, że ten element wspólnotowy tutaj się, się pojawia.
A jak Pan w ogóle widzi rolę filozofii obecnie, jakby w obecnym świecie, właśnie nowe technologie, A I?
Ja bym powiedział tak. To może coś zacytuję. Był kiedyś taki e, znany metodolog, fizyk i e, filozof Thomas Kuhn. I Thomas Kuhn napisał taką piękną książkę o rewolucjach naukowych. Oczywiście całość materiałowa jest oparta na fizyce teoretycznej, bo to był jego background. I on tam w pewnym momencie zadaje pytanie, czy są takie momenty, kiedy dzisiaj jeszcze fizyka potrzebuje filozofii? To są gdzieś lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. On mówi tak, potrzebuje wtedy, gdy taka dziedzina wiedzy jak na przykład fizyka wchodzi w fazę jakichś zawirowań, rewolucji, zmian i tak dalej. I teraz wystarczy spojrzeć na to, w jakich my żyjemy czasach. Dzisiaj powiedzieć komuś, żeby wybrał określony kierunek, nie wiem, zawodowy, bo za pięć lat ten zawód będzie, będzie ciągle na topie, no to jest strasznie mocno ryzykowne. Żyjemy w czasach, których, w których można powiedzieć jedno, że pewna jest tylko zmiana. To są czasy bardzo dynamiczne, po takich doświadczeniach, których się nie spodziewaliśmy, a które totalnie przeorały naszą rzeczywistość. Patrz COVID, wojna w Ukrainie, współczesne zmiany geopolityczne, przecież ten świat, który kształtuje się na naszych oczach, to jest jakieś, jakieś, jakieś totalne novum. Nie mówiąc już o technologiach, które całkowicie zmieniają naszą rzeczywistość. No, zobaczmy, jak dwa lata temu szukaliśmy informacji, jakich szukamy dzisiaj, to właśnie w takich czasach e, wydaje mi się, że kompetencje filozoficzne są bardzo, bardzo przydatne. Także dlatego, że one mają uniwersalny charakter, także dlatego, że one tak w kontekście nauk o zarządzaniu bardzo fajnie nam się profilują w kierunku czegoś, co się określa mianem tak zwanych zwinnych technologii. I uznałbym ten właśnie uniwersalny charakter kompetencji kształconych na kierunkach filozoficznych za najważniejszy. Druga sprawa, powiedziałbym, że bardzo dobrym, bardzo ważnym naszym atutem jest to, że jesteśmy jednym z niewielu kierunków, który sprawnie łączy kompetencje analityczne i kompetencje syntetyczne. Zazwyczaj w kierunk- w, w programach studiów wybiera się któryś z tych aspektów. U nas oba pojawiają się w sposób naturalny, bo taka jest specyfika dziedziny. I myślę, że też bardzo ważnym atutem studiów filozoficznych jest to, że my generalnie uczymy o skomplikowanych rzeczach i o, o różnorodności. Tłumaczymy też, dlaczego tak jest. Nigdy nie wskazujemy jakichś, nie wiem, no, raz zadanych, dogmatycznie określonych ścieżek, bo, bo, bo jakby nie temu też te studia służą, ale to też nas przygotowuje bardzo dobrze na funkcjonowanie w skomplikowanej rzeczywistości.
Pan mi trochę odpowiedział na ostatnie pytanie, ale je zadam, bo może z innej strony. Jak Pan uważa, jakie właśnie kompetencje najlepiej są rozwijane na tych studiach pod pracę zawodową?
Mhm.
Czyli co pracodawcy właśnie u absolwenta filozofii, no co na nich zrobi największe wrażenie, co będzie najbardziej przydatne?
Tak. To ja powiem, co mi się wydaje, że jest tutaj najbardziej istotne w kontekście mojego własnego wykształcenia. Nauczyłem się czytać i rozumieć teksty bardzo trudne i analizować takie mm, ciągi, też takie logiczne, no tak złożone argumentacje, że w zasadzie później, nawet wykonując już inne zawody, a zdarzyło mi się wykonywać inne zawody niż zawód nauczyciela akademickiego, niewiele rzeczy mnie już zaskakiwało, to znaczy ja o większości z tych rzeczy już po prostu słyszałem, albo o rzeczach tego samego rodzaju już gdzieś kiedyś e, słyszałem, czy, czy podobny pro, poziom trudności miałem za sobą. Druga sprawa, wróciłbym do tego, do tego aspektu związanego z kompetencjami syntetycznymi, analitycznymi, także dlatego, że to jest coś, co my możemy spokojnie cytować za analizami dotyczącymi rynku pracy. To nie jest coś, co myśmy wymyślili, to jest coś, co my po prostu wiemy z analiz rynku pracy, że rzeczywiście na takie kompetencje zwraca się uwagę i są kierunki studiów, które rzeczywiście w tym kierunku dosyć mocno idą. Tak u nas jest. Myślę, że dobrym dowodem na to jest fakt, jak potem bardzo fajnie rozwijają się kariery naszych absolwentów, często w bardzo nieoczekiwanych kierunkach typu informatyka. Oni naprawdę dobrze się potem odnajdują, nawet jeśli chcą znaleźć jakąś trochę inną, inną ścieżkę i to jest właśnie to, to jest ten, to zwinne podejście, to znaczy też ten, ten zestaw uniwersalnych narzędzi, które my tutaj oferujemy. Myślę, że to byłyby takie kluczowe, kluczowe elementy. Znaczy pewnie jest cały katalog, ale wiem, że mamy też ograniczenia czasowe.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Filozofia to kierunek niezwykle interdyscyplinarny i nie bez przyczyny jest nazywana matką nauk, ponieważ de facto jest fundamentem większości nauk humanistycznych i społecznych. Dlatego większość absolwentów filozofii odnajduje naprawdę wiele ścieżek kariery. Naturalnym wyborem jest praca akademicka. Wielu filozofów edukuje się tak, aby uczyć kolejne pokolenia filozofów. Ale co ciekawe, coraz więcej absolwentów filozofii odnajduje się w sektorach publicznych i pozarządowych, jako właśnie speców od etyki, praw człowieka czy właśnie polityków. Absolwentów filozofii widać także w kulturze i w sztuce, na przykład w dziennikarstwie, w krytyce sztuki czy właśnie publicystyce. Ale co ciekawe, coraz większe zapotrzebowanie na speców od etyki jest także w nowych technologiach. Od sztucznej inteligencji po bioetykę. Także jak widzicie, opcji jest naprawdę mnóstwo. I to już koniec na dziś. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału czujecie, że poznaliście realia studiowania filozofii. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.